Witajcie, z tej strony Patryk Ryka i witam was na odcinku z gry, może nie tak całkowicie mojej, ale no powiedzmy, że zrobionej przeze mnie, oczywiście z poradnika na YouTubie, do którego jest link w opisie, jeśli byście chcieli też zrobić taką podobną gierę. Oczywiście, o. Będę pokazywał i objaśniał, co gdzieś tam zostało przeze mnie wykonane, a co jest zerżnięte z twórcy. I tak, ten napis free to jest wolny. Ogólnie zamysł jest z gry taki, w sensie wszystko te samochodziki i to wszystko te kody, to jest ściągnięte z internetu. Ale dodałem tutaj napisy free, to jak ktoś się może przypatrzyć, jest taki młot, sierp i młot komunistyczny i gdzieś tam jest pokazane, że jesteśmy takim młodym komunistycznym chłopcem i najpierw musimy pokazać wolność, czyli tą wartość człowieka podstawową, żeby dostać się do takiego prawdziwego komunistycznego raju. Także lecimy. Oczywiście protip jest taki do tej gry, że można, w sensie do tego akurat pierwszego, że można tutaj na środku jechać i właściwie pokona się te samochody bez żadnego problemu. Następnie jak się zaraz skończą te samochody. O, nie wiem, który jest pierwsze. O, jeszcze tutaj można zobaczyć też te serduszka i są checkpointy. Są trzy checkpointy. Jeden to jest naprawa, drugi o. I teraz drugi. To jest robotnik, czyli pra- praca. Coś, o, widzę, że był przester, także przepraszam. Coś, za czym mieli się wstawiać komuniści i czego mieli bronić komuniści, tak naprawdę odebrali to zwykłym ludziom. Bo byli przeciwko pracy, a byli za zniewoleniem tych ludzi. A więc jak już pokonali wolność, to później pokonają chęć ludzi do pracy, do bogacenia się, do zdobywania pieniędzy, do bycia bogatszym. I jeszcze też jest taka ciekawostka, że to jest sześćdziesiąt dziewięć durability, czyli wytrzymałość. Także też taka o co ciekawostka, żeby było trochę śmiesznie. No i spuszcza bomby, bo to tak było w oryginalnej wersji gry i tego, że mnie przerabiał. O, no i są dwa pojazdy i one się trochę bugują, ale trudno. Oczywiście, o, i jedno serduszko mi spadło. O, i później już jako trzecia ta fala, ostatnia fala, są policjanci z monetą, czyli z pieniądzem.
Żeby nie było żadnych pieniędzy, żeby czasem nie było obywatela na tym świecie, który jest bogatszy, ma więcej pieniędzy. I oczywiście te dwie muzyczki, które słyszeliście na początku i ta, one są ściągnięte z kreatora Google'a, nie będzie do nich linku, ale są w strefie wolnej. Linku do tej gry też nie będzie, ale jak już mówiłem, będzie link, żeby sobie taką stworzyć. I są tylko te trzy grafiki chamsko ściągnięte, znaczy cztery. Te grafiki chamsko ściągnięte z Google'a. No. I te i ci policjanci właśnie mają pieniądz. Czyli ostatni krok gdzieś tam, żebyśmy się takim super ekstra ekstremistycznym komunistą stali. Myślałem, że się coś zwaliło. Bo jest błędów dosyć sporo. O właśnie, to jest jeden z tych błędów. Czyli że się pokazuje taki ekran dosyć, no niefajny. No ale skończyliśmy, także tyle. O. I pokazuje najlepsze wyniki. Opcje można sobie zmienić, rozdzielczość, wszystko. Wyjście. I teraz Unity, czyli program, w którym robiłem tą grę, w którym można powiedzieć, że ją tworzyłem, chociaż to jest trochę, jak mówiłem, zbyt naciągane. I tak, najpierw zacznijmy od pauzy, tylko... A. <laughs> Nie pamiętam, co było. Dobra, e, tak. Tu mamy animację eksplozji, nic ciekawego. Tu są grafiki, to są materiały, czyli ta droga i to wszystko, żeby się poruszało. Oj, to jest moje, to jest moje, to jest moje, to jest moje. I ten, sam, i ten samochodzik zmodyfikowałem, o ten sierp i młot. A reszta to jest z Google'a ściągnięte. Jest od tego typa. Tu jest zaimportowany mój tekst. To jest material, czyli żeby światło sobie ze wszystkim tak reagowało. To są prefaby, czyli obiekty, które już mają jakąś strukturę nadaną i coś robią, czyli e, bandit car, czyli ten samochód bandyty już jest nadany, że jak, jakoś się konkretnie, znaczy nie, poruszanie tu nie ma podanego, ale że jest obiektem, który ma jakieś światła i jak ma jakieś kolizje. Właśnie, jeszcze mogę, możemy go wziąć. I takie collidery, czyli w tych miejscach kolidujemy z tym obiektem, znaczy może z obiektem bandyty to nie kolidujemy, ale z tym. W tych miejscach kolidujemy, ale jak trafimy tylko na ten punkt, to nam odejmuje bo dziesięć życia, nie pamiętam ile tam było, a jak na te boczne, odejmuje mniej tego życia. No.
A tak wygląda policja. I tutaj są dwa światełka, które się tak na zmianę zmieniają, widzieliście zresztą. A to jest po prostu światło. Tak, tak. Scena, czyli main level. O, i menu, czyli to są dwie osobne sceny. To jest scena z menu, nie wiem, czemu nie widać przycisków. Weźmiemy play. O, widać. A wiem, czemu nie widać przycisków, bo to było zwalone. <laughs> Nie widać, ale w każdym razie. A nie, bo to nie miało być. Nieważne. To są przyciski exit button, jest, tylko nie wiem, czemu tak tutaj nie widać. I to są wszystkie skrypty, oczywiście skrypty Unity akurat używa C Sharpa, może i każdego nie będę otwierał, ale pokażę skrypt Bomb. I oczywiście odpala nam się Visual Studio. Jak ktoś coś tam ogarnia, to już wie. Plany są, ale cicho, na stworzenie jeszcze jednej gry pod tytułem Ping Pong. Każdy chyba zna tą grę, jak nie, to może sobie e, wyszukać, nie chcę się zalogowywać. Co? Halo? Nie pokażę tego? Dobra. E, każdy zna chyba grę taką jak Ping Pong. I właśnie taką grę chcę stworzyć. Tylko w Unity i sam. I dobra, i tutaj trochę tak potłumaczę tego kodu. Zaloguj się do programu Visual Studio. Nie mogę tak po prostu. Dobra. Przesunę to na inny monitor, a potem to ogarnę. Dobra, nie wiem o, nie wiem o co chodzi, ale możliwe, że trzeba zapłacić, a nie zapłaciłem. Także cichutko. E, także nie będę mógł wskazywać teraz. Ale nie no. Widać chyba myszkę. Dobra, widać myszkę. Także using i to, to są, importujemy po prostu bibliotekę, nic ciekawego. To jest publiczna zmienna bomb, czyli żeby wiedział program, z czym ma do czynienia. To są publiczne zmienne, to jest, że jest obiekt eksplozji. Są zmienne właśnie, to jest związane z prędkością tej e, zmiennej. Void update to jest zapytanie, wykrzyknik, który ma się zmieniać, update'ować wraz z czymś i to jest ustawienie corneru tej bomby, czyli że ona ma cały czas się zmieniać i ma lecieć w dół z jakąś tam prędkością, a to jest e, zmienna warunkowa, czyli że dzieje się coś po nastaniu że jakiegoś warunku i jeśli bomba natrafi w obiekt o tagu player, czyli w nas. Taki mądry jestem, ale nie pisałem tego tak cicho, mówiłem już, ale jeszcze raz powiem. I także, i tu jest, że point bomby, jeśli się spotka z naszym pointem, to ma być wybuch. Jeśli natrafi na tarczę, to ma wybuchnąć, ale nam nie odejmować. A jeśli natrafi na koniec gry, na koniec obiektu, czyli spadnie w dół, a nas nie trafi, to ma się je samo, to ma punkt plus coś tam, a firebomb, czyli ma wybuchnąć, żeby niepotrzebnie nie zaśmiecać gry, bo tak to byłoby milion tych bomb. No, także tyle. Także co dalej? Jeszcze jest sound, explosion. Jeszcze jest police coś tam. A, police, czyli policja. To jest ta nasza muzyka z początku, to jest shoot, czyli strzał. I jest ta nasza muzyczka, która gra. I to chyba tyle. Także mam nadzieję, że wam się ten krótki odcinek pełny zaskoczeń, przynajmniej dla mnie, podobał. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę. Ja się w tym momencie z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć, no i pa pa!